Cześć, z tej strony Zigger, witam wszystkich bardzo serdecznie przy okazji omówienia szóstego i finałowego odcinka pierwszego sezonu serialu Tales of the Walking Dead. Przypominam, że na końcu omówienia podam swoją ocenę odnośnie tego całego serialu, zatem oglądajcie do końca lub przewinijcie jak chcecie. Tak czy siak lecimy do omówienia. Widzimy dwójkę postaci, Idalię i Erika, którzy szukają schronienia i Idalia gdzieś słyszała o jakiejś chatce, gdzie mieszkała jakaś starsza kobieta. No i dostają się do tej chatki. Wchodzą, widać, że wszystko jest zadbane, wszystko jest przyszykowane, no i okazuje się, że ta starsza pani tam mieszka. Starają się oczywiście gdzieś ją tam przekonać, żeby, żeby u niej zostać. No i gdzieś u niej zostają. Gdzieś też widzimy tą właśnie ten moment, w którym ta starsza pani się pyta, skąd wiedzieli, że ono tutaj jest, co nie? No i tam ta Idalia tak troszeczkę wymijająco odpowiedziała, co nie, to już było takie troszeczkę podejrzane. No ale wracając, no ugościła ich ta starsza pani, dała im coś tam do zjedzenia, prawda? No i tak sobie jedząc przy stole, nagle ten gościu, Erik, wylatuje z czymś takim, żeby, żeby po prostu ona pozwoliła im tutaj mieszkać, bo oczywiście pozwoliła im tylko wyłącznie przenocować jedną noc i następnego dnia mieli się już zawijać. No i gdzieś oczywiście dochodzi do jakiejś takiej małej szarpaniny, w której ta starsza pani dostaje zawału, spada na stół i skręciła sobie kark. Tak. I w ten sposób nam się zaczyna tak naprawdę odcinek. Przyznam się szczerze, że nie spodziewałem się, że tak szybko ta starsza pani zginie. <laughs> No ale cóż, tak się stało. Następnie widzimy, jak Idalia obmywa się z krwi tej starszej pani i widzimy, że nagle coś ją zaczyna dusić. Oczywiście okazuje się, że to tylko wyłącznie przywidzenie. No i właśnie w tym momencie zaczyna się to, o czym, na czym opiera się ten odcinek, czyli głównie takie halucynacje slash omamy naszych bohaterów w takim horrorowym stylu, gdzie po prostu ta kobieta będzie ich nawiedzać, ta starsza pani, którą zabili. Tak. Tak czy siak następnie widzimy, jak razem sobie siedzą. I gdzieś widzimy, że ten gościu w ogóle nie ma żadnych skrupułów i wyrzutów sumienia, że zabił tą starszą panią i cieszy się, że teraz mają cały dom. No i gdzieś tam uspokaja swoją dziewczynę, bo chyba to jest jego dziewczyna, chyba nie żona, ale nie jestem pewny. Tak czy siak jakoś się tam po prostu uspokaja. Swoją drogą, nie wiem, czy też mieliście takie skojarzenia, ale ten gościu wygląda identycznie, no dobra, może nie identycznie, ale cholernie podobnie, co ten gościu z trzeciego sezonu serialu The Walking Dead, który był jednym z więźniów, którego Rick zabił maczetą <laughs> prosto w łeb. Dokładnie tak. Ale strasznie jego przypomina, strasznie. Tak czy siak lecimy dalej. Dalej okazuje się, że w tym domu jest papuga. Tak, to był ten moment, w którym wydawać by się mogło, że już zaczyna odbijać temu Erikowi, ale okazuje się, że nie, to po prostu papuga do niego gadała, bo takowa się po prostu znajdowała w mieszkaniu, bo słyszał jakieś głosy, okazało się, że to po prostu ptak, prawda? No i następnie chłop, jak sobie razem rozmawiają przy stole, rzuca takim dowcipem, że ale nam się poszczęściło, że mamy ten dom, co nie? I, i do tej typiarce, że o, tego się nie spodziewała, co nie? No to super, jeszcze sobie żartuje, że ją zabił, co nie? Może to był wypadek, może nie, ale widać, że gościu absolutnie nie ma żadnych skrupułów. Po czym można wnioskować, że pewnie nieraz zabijał ludzi.
No i gdzieś tam przeprasza, że to był głupi dowcip, co nie, i typiarka spoko, nic się nie stało, więc widzimy, że no, to raczej nie jest święta para. Mhm. Tak czy siak idąc dalej, yy, Idalia zauważa coś złego, to znaczy znowu ma halucynacje i coś się dzieje, w związku z czym postanawia zejść do piwnicy. Schodzi tam i widzi, że na ścianach leje się krew. Okej, spoko. Przerażona idzie dalej i na samym końcu korytarza spotyka jakiegoś zombiaka, chyba to Mariannę, chyba ich przyjaciółkę, nie jestem pewny, kto to był. W sensie nie jestem pewny, czy to jest Marianna, która, jak dobrze zrozumiałem w tym odcinku, to chyba była ich przyjaciółka, którą chyba gdzieś zostawili na śmierć, czy to była ta starsza pani. Nie jestem pewny, tak czy jak był jakiś zombiak tam, uwięziony w korzeniach. No i się przeraziła, od razu podbiegła do Erika. Potem, gdy wrócili, oczywiście niczego tam już nie znaleźli, no bo niczego tam nie było. I to po prostu była jej wyobraźnia. Co dosyć ciekawe mnie zaintrygowało, tak kurde, dlaczego tylko wyłącznie ona coś widzi, a chłop nie? To byłoby dziwne. No bo wiecie, no raczej w The Walking Dead nie może być żadnych egzorcyzmów, prawda? No dobra, tak czy siak lecimy dalej. Ale lecąc dalej, e, okazuje się, że typiara gdzieś tam sobie odpoczywa, no i nagle zaczynają <laughs> atakować ją Jezuski. <laughs> To było całkiem... Z jednej strony to było w sumie całkiem pomysłowe, bo chyba nie widziałem jeszcze czegoś takiego w horrorach, albo bardzo rzadko takie coś się zdarza, ewentualnie w jakichś grach horror typu. Ale tutaj to pomysłowe, ale <laughs> śmiesznie to wyglądało, jak takie Jezuski <laughs> wypełzły z krzyży i zaczęły ją oblazy, yy, no, oblazują, jak jakieś żaby, co nie? Yy, tak czy siak, no, nadal widzimy, że z nią nie jest do końca dobrze. Potem postanawia wyjść i widzimy, że słyszy jakieś głosy we mgle, nie wiadomo co się dzieje. Potem wychodzi jakiś kurczak i takie, a to tylko kurczak, nic się nie stało. Po czym nagle ta starsza pani stoi na górze i mówi intruz do niej, co nie? No i na tym mamy cięcie. No oczywiście to znowu była halucynacja. Jakiś omam. Następnie jedzą sobie kolację. I tutaj yy, Idalia pyta się Erika, czy się cieszy z tego, że ta starsza pani umarła. Tak, to było trochę takie dziwne pytanie. I przyznam się szczerze, że tutaj przez chwilę było takie... No wiadomo, że Rick się na nią wkurzył, co nie? Za to, ale kurde. Dobra, to może powiem wam na samym końcu, jak ja bym widział, <laughs> jakie byłoby lepsze zakończenie. No, ale dobra, to za momencik. Tak czy siak Eric mówi, że teraz to jest ich dom i że oni po prostu próbowali przetrwać, coś w tym stylu chyba. I później też widzimy, jak ostro się wkurza po prostu o tą papugę, która cały czas coś tam gada, prawda? Tak czy siak później przeprasza, przeprasza Idalię za to, że się uniósł, no i gdzieś tam razem idą do łóżka, prawda? No i ta Idalia znowu ma jakieś halucynacje. Przypominam, że chłop nadal żadnych jeszcze nie miał.
No i przerażona postanawia opuścić to miejsce. Dokładnie tak. A przynajmniej chyba nie opuściła od razu, tylko chyba po prostu poszła do innej sypialni i po prostu czekała do rana, żeby je opuścić, mi się wydaje. Tak czy siak i tak siak nie opuściła, bo to, co się później wydarzyło, no temu przeszkodziło. No i następnie właśnie widzimy, jak chłop w ciągu nocy wstaje, bo słyszy jakieś odgłosy. Wszyscy myślą, że to znowu papuga, okazuje się, że nie do końca. I ze ścian spadają obrazy, na których widać jego i jego ofiary. Tak, ofiary tego Erika, które zabijał. I później mamy taki flashback, jak on zabija tych ludzi, oczywiście nie sam, bo razem oczywiście z Idalią. Dokładnie tak. Nie wiemy z jakiego powodu, bo ci ludzie chyba raczej, nie wiem, jedni się bronili, drudzy ich atakowali. Ciężko powiedzieć w sumie, co tam się działo, ale, ale absolutnie bym się nie zdziwił, gdyby to Erik i Idalia w sumie ich, tych ludzi pierwsi zaatakowali, a nie na odwrót. Wcale bym się nie zdziwił. No i to też pokazuje nam, że no nie są typiarze święci i mordowali już nie raz. Dokładnie tak. A w trakcie tej całej halucynacji chłop wpada w furię i zabija papugę. Tak. Którą później grzebie rankiem. I wtedy właśnie słyszymy, jak Marianna próbuje się dobić do bramy. Dokładnie tak. I on podchodzi do tej bramy, chce już ją wpuścić, ale wtedy przychodzi Idalia, która go powstrzymuje i mówi, że to, że to nie jest prawda, że to jest halucynacja. No i faktycznie okazuje się, że tam po prostu był zwykły trup. No i w tym momencie wiemy już też, że gościu również zaczął wariować. No i co? Później ucinają sobie gadkę, która jest taka troszeczkę podejrzana, w której ta cała Idalia wydaje się być taka troszeczkę dziwna, jakby chłop ją oskarża o to, że to jej wina, po czym ona wychodzi i zaczyna krzyczeć, że to jest nasz dom i żeby ta staruszka stąd odeszła. Szczerze mówiąc, na początku myślałem, że być może ten Eryk miał przywidzenia, że w ogóle widzi tą całą Idalię i ona dopiero w tym momencie wraca z zewnątrz, wtedy kiedy widziała tą starszą staruszkę, <laughs> co krzyknęła do niej intruz, ale nie. Okazuje się, że nie. No i ta cała Idalia schodzi tam do piwnicy znowu. No i tutaj widzi wszędzie trupy, które gdzieś są zakorzenione w ścianach, obwinięte przez jakieś korzenie. No i wtedy spogląda się z tyłu i widzi właśnie tą staruszkę, która na nią pełznie. No i chwilę później yy, widzimy, jak Idalia wychodzi żywa z tej całej piwnicy, tylko cała we krwi. No i tutaj jakby mówi, że to jest, że to wszystko ta starsza pani, że to ona ich torturuje, a co najgorsze, oni za to zasłuży, nasłu-, zasłużyli sobie za, za to, co robili po prostu nad tym ludziom, co nie? No. I gdzieś tam po części też chyba chciała zwalić winę na tego Erika, że to on ich zabijał, ale Erik powiedział, że przecież siedzieli, siedzieli w tym razem, no i w sumie słusznie.
No i w tym momencie nagle dom zaczyna się trzęść, wszystko zaczyna się sypać. No i nagle za oknem widzą, jak staruszka wychodzi z grobu. Dokładnie tak. No i od razu wszyscy się no, wystraszyli oni. Próbują się gdzieś ukryć. Okazuje się, że w jednym z pomieszczeń są zdjęcia i są oni jako trupy na nich. I dwie świeczki, zatem tym bardziej są wystraszeni, bo już wiedzą, że ta babcia chce ich zabić, jakby <laughs> nie wiedzieli wcześniej. Chociaż no wiadomo, o co chodzi. Tak czy siak jest to kolejna rzecz, której się wystraszyli. No i próbują gdzieś uciekać i nagle w salonie no, przychodzi ta staruszka i zaczyna rzucać na nich zaklęcia. Tak. Yy. Odpycha ich do ściany jak Darth Vader, a potem miota nimi i każe im siebie atakować. I zrzuca ich do piwnicy. Tak. Okej. Okay. Przypominam, The Walking Dead. <laughs> No i widzimy, jak oni zostaną, zostali wrzuceni do piwnicy, gdzie cały czas siebie atakują. I widzimy, jak w tej piwnicy Eric, Eric został dźgnięty przez Idalię nożem, potem on ją dźgnął nożem. Rzekomo nie chcieli siebie <laughs> zabijać, ale, ale tak się stało. No i potem widzimy, jak zostają oplątani przez korzenie i wciągnięci do całej, no do, do tych martwych ludzi, którzy tam byli, prawda? Ale po chwili okazuje się, że to była tylko wyłącznie halucynacja i tak naprawdę nikogo tam nie ma, oni po prostu się zadźgali. I na tym nam się kończy ten odcinek. No dobra, potem jeszcze mamy rzut okiem na portret tej staruszki i tyle. <laughs> I na tym nam się kończy ten odcinek. No, no, no dobra, no wiemy dobrze, że im odbiło. Tylko pytanie, co się tak na dobrą sprawę tutaj stało? Czy po prostu zaczęły ich dręczyć wyrzuty sumienia? Za to, że zabijali tyle ludzi, najpierw ją zaczęły dręczyć, potem, mm, potem jego i po prostu im odwaliło i się po prostu zadźgali? Ciężko powiedzieć, tak naprawdę. Chyba tak. No, chyba tak to wyglądało. No szczerze mówiąc, odcinek, nie wiem nawet co o nim myśleć. To jest taki średniak, nic specjalnego. W sensie, gdzieś tam byłby jakiś fajny moment, gdzieś przez chwilę, wiesz, przez chwilę jak ta typiara zaczęła się tak dziwnie zachowywać, a chłop nie wiedział, co się dzieje, to miałem takie, kurde, może nie było tutaj nigdy żadnej staruszki, może to oni we dwójkę tutaj mieszkali od dawna i widzimy teraz wszystko z perspektywy tej kobiety, tej Idalii, która po prostu jest jebnięta, <laughs> jest szalona i tak naprawdę nie było tutaj nigdy tej staruszki, oni we dwójkę tutaj zawsze mieszkali i po prostu zaczyna odbijać i ona zaraz zabija tego całego Ricka. I przyznam się, że to chyba byłoby troszeczkę ciekawsze, bo wtedy Eric by nie do końca wiedział, co się z nią dzieje, starałby się jakoś pomóc i jakby zakończyli to w ten sposób, że ona by go w jakoś, jakiś brutalny sposób zabiła, jako taka typowa psychopatka, która nie wie, co się dzieje. No, to byłoby chyba trochę mocniejsze. Ale tak czy siak, no cóż, no zrobili takie trochę proste rozwiązanie, po prostu dwójce odwaliło i tyle. I się po prostu pozabijali nawzajem.
A zatem co? A zatem w tym momencie przejdźmy do mojego podsumowania, jak oceniam cały ten serial Tales of the Walking Dead po pierwszym sezonie. Otóż tak, moim zdaniem przede wszystkim kłamstwa, kłamstwa, jeszcze raz kłamstwa. Zbudowali ten serial na kłamstwie, e, powiedzieli, że będzie Abraham, że będzie Beth, że będzie ten gościu, który szkolił Morgana, e, który był chyba z szóstego sezonu serialu The Walking Dead, ten, który, który opamiętał Morgana, gdzie on był tą całą bestią szaloną i zrobił z niego człowieka znowu. On miał też ciekawą historię, oczywiście okłamali nas, nic takiego nie było. Potem kłamali, że będzie tutaj, że będą godzinne odcinki, okazało się, że mają czterdzieści czterdzieści dwie minuty. No, mniejsze kłamstwo, ale no jednak mniej, mniej czasu na zrobienie postaci, no. Nie wiem, no tak czy siak to słabo, że takie... Chociaż z drugiej strony w sumie się trochę cieszę, że krótsze odcinki, bo niektórych to bym nie wytrzymał godziny. No i trzecia rzecz, mówili, że jeden odcinek będzie opowiadał historię trzydzieści pięć lat po wybuchu apokalipsy. Żaden nie opowiadał. Albo któryś opowiadał, tylko nawet żeśmy tego nie wiedzieli. Nawet jeżeli to był któryś z tych, to na pewno nie pierwsze cztery, to musiał być piąty albo szósty. Jeżeli to był piąty, no to nadal ludzie są zjebami i... i nadal się zabijają o głupoty. Czyli nic się nie zmieniło <laughs> przez tyle lat, czyli przez dwadzieścia parę lat po zakończeniu The Walking Dead nic się nie zmieni. Trochę słabo takie coś widzieć. No i tutaj o tych staruszkach, czyli no w sumie też się zabijają ci ludzie, no bo ci, ta para widzieliśmy, że zabijała trochę tych, tych. Chociaż tutaj wydaje mi się, że raczej nie minęło za dużo od wybuchu apokalipsy, bo wątpię, żeby tak staruszka sobie żyła w chatce przez trzydzieści pięć lat, nie? Tak w spokoju. Tak mi się przynajmniej wydaje. W związku z czym zbudowane to było na kłamstwie mocno, nahypowali to i w sumie dali nam tak naprawdę sprawę jedną postać i to jest Alfa i ten odcinek był taki okej, spoko do obejrzenia, ale nic specjalnego. Szkoda. Szkoda, bo naprawdę... Kurde, no szkoda, po prostu słabo to wyszło. Dodatkowo w większości te odcinki były raz, że nudne, dwa, że tutaj nie było żadnej ciekawej postaci tak naprawdę wprowadzonej w większości z tych odcinków. Tak na dobrą sprawę, no, nie było ciekawej postaci. Jakby już ogólnie mam takie wrażenie, że twórcy The Walking Dead od lat mają problem z wprowadzeniem nowych, ciekawszych postaci. Bo na przykład The Walking Dead, co za ciekawe postacie wprowadzili? No, grupę Magmy przez ostatnie kilka lat, z tym, że grupa Magmy, no to jak wyglądała? Yumiko, która była w sumie nijaka i dopiero zyskała jakiś wątek w jedenastym sezonie, z tym, że jej brat jest we wspólnocie i zaczęła się robić ciekawszą postacią i dopiero wtedy. Kelly, która jest nadal nijaka, Luke, którego nie ma i też jest nijaki, Connie, która gdyby nie to, że jest głuchoniema <laughs> i gdyby nie to, że ma relację z Darylem, to chyba też nikt by jej nie polubił za bardzo. No i Magma, która po prostu sobie jest, co nie? I, no i nie wiem co potem. W dziesiątym sezonie ta cała gamma, okej, też nic specjalnego. W jedenastym dodali tego, no Lance. No Lance dopiero po kilkunastu odcinkach jak był, dopiero gdzieś tam w jedenaście B zyskał w moich oczach.
yy, tymi mocniejszymi scenami i tyle. Więc mają jakby nie patrzeć problem twórcy The Walking Dead z wprowadzeniem po prostu nowych, ciekawszych postaci. Więc to było, to była jedna z moich głównych obaw. Jak w, jak w godzinę, bo myślałem, że będą godzinne odcinki, się okazało, że czterdzieści minut. Jak w czterdzieści minut mają tak na dobrą sprawę pokazać nam ciekawą postać i zachęcić nas do tego, żebyśmy... Znaczy jak, mi, jak mamy po prostu pokochać jakąś z tych postaci? No żadnej się po prostu nie dało tutaj pokochać. I to jest główny problem tego całego serialu. Jasne, gdzieś tam w pierwszym odcinku ten Terry Crews fajnie zagrał, bo ma po prostu fajny charakter, fajną charyzmę i się po prostu miło go oglądało. Ale no też nie pokaż tej postaci, co nie? Za mało czasu i po prostu chujowy scenariusz. Tyle w temacie. Drugi odcinek, huch, trzeci, pomijając Alfę i Lydię, którą znaliśmy, pff, też beznadzieja. Jeżeli chodzi o postacie, czwarty też beznadzieja. Piąty, no poza Devonem, no też nic specjalnego, zresztą nawet jego też byś nie pokochał i jako postać, mimo że został tak wyruchany przez wszystkich. No i szósty odcinek, no, no też, nie? Nie wiem, jak mamy polubić jakąś z tych postaci, czy ją pokochać, nie wiem. Totalnie moim zdaniem to poszło klapa. No i też nudne odcinki, trochę jakby... Nie chcę mówić, że bez pomysłu, ale trochę w sumie tak było. <laughs> Troszeczkę, moim osobistym zdaniem. No i cały ten serial Tales of the Walking Dead oceniam chyba jako... Kurde. Nie wierzę, że to powiem, ale to chyba jest najgorszy serial z uniwersum The Walking Dead. Chyba. Może jeszcze trochę odsapnąć i się nad tym zastanowić. Możliwe, że jutro na live na dwudziestą trzydzieści, jutro dwudziesta trzydzieści robimy live'a, więc możliwe, że tam po prostu podam, podam swoją ocenę tego całego serialu. Ale ja bym mu dał chyba najniższą ocenę ze wszystkich. No, tak mi się wydaje przynajmniej. Także co no, słabe postacie, których się nie da polubić, trochę nudnawa fabuła, nic specjalnego. E, takie gówienko, co nie? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć coś więcej tutaj tak naprawdę. Bo tutaj jest jeszcze masę, masę rzeczy, które można było zhejtować, ale trochę nie ma czego, nie wiem, pochwalić. Dobra, także co, ode mnie tyle, łapka w górę i subskrypcja mile widziana, jeżeli odcinek wam się spodobał i widzimy się już jutro. Także co, do zobaczenia i cześć.